Witaj. Oto jesienna minutka z kartą Tarota. I wyszła nam karta Głupiec. To nie chodzi o to, <clears throat> że masz mało zasobów, mało doświadczenia, mało informacji. Chodzi tu o to, że wkraczasz teraz w ten najbliższy okres swojego życia z taką dziecięcą radością i naiwnością. Oczekujesz wiele i dzięki temu wiele zyskasz. Nie zastanawiasz się nad tym, czy pójść w to. Po prostu wyciągasz rękę po nowe narzędzia, nowe możliwości, nowe cele kreują się w Twojej głowie i dzieje się to wszystko jednocześnie. Myśli i działania w zasadzie idą równocześnie do przodu i dzięki temu wygrywasz.